Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Was, moi drodzy, na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na czytanie pod tytułem Lustro. Wasze myśli, uczucia i zamiary względem siebie. Będzie to jeden ogólny przekaz, więc zapraszam serdecznie. Być może będzie z Tobą to czytanie rezonować. Jeśli nie, to nie zniechęcaj się, wróć za jakiś czas, może następnym razem będziemy ze sobą razem rezonować. A teraz już patrzymy sobie. Dobrze. Wasze myśli, uczucia i zamiary. Jak to wygląda? Dobrze. Po lewej stronie będą myśli, uczucia i zamiary tej osoby. Po prawej stronie będziesz Ty. Tak przynajmniej jest w moich czytaniach. I patrzymy sobie myśli, uczucia i zamiary tej osoby względem Ciebie. Dobrze. Po prawej stronie jesteś Ty, myśli, uczucia i zamiary Twoje względem tej osoby. O, przesuniemy sobie tutaj, żebyście widzieli. Dobrze, mamy lustro. Tak, widzicie wszystko, widzicie wszystko. Więc co tutaj karty pokazują? Przede wszystkim są tutaj jakieś mocne blokady. Myślę, że to jest przekaz dla trudnej relacji, dla trudnego związku. Myślę, że tutaj nie odnajdą się osoby, które są szczęśliwe i chcą wiedzieć, jak to dalej będzie. Ja już widzę, że tutaj dużo się podziało. Tutaj dużo emocji odgrywa rolę, bardzo zmiennych emocji, dużo porywczości, dużo nerwowości. Tutaj doszło do jakiegoś zranienia między Wami. Tutaj umysł cały czas podpowiada jedno, serce mówi co innego i nie ma tego połączenia.
Tak? Tak się tutaj mi pokazuje. Przede wszystkim ta osoba, o której myślisz, pokazuje mi się jako ktoś, kto chciałby, ten ktoś ma to w głowie, chciałby z Tobą porozmawiać, coś wyjaśnić, tak szczerze, o czymś Ci powiedzieć albo oczyścić się z jakiegoś zarzutu, bo być może ciąży na tym kimś jakiś zarzut, być może, nie wiem, jest tutaj oskarżenie o zdradę, o nielojalność, o nieuczciwość, czy o cokolwiek innego. I tak ten ktoś chciałby się oczyścić z tego zarzutu, wyjaśnić coś z Tobą, porozmawiać szczerze, ale karty mi tu pokazują, że ta osoba, pomimo że ma taki plan w głowie, to jednak serce tego kogoś jest otwarte na zmiany, na zupełnie coś innego, na zupełnie coś nowego. Mam wrażenie, że ta osoba nie do końca sama wie, czego chce w tej relacji z Tobą. Tutaj mi się bardzo mocno pokazuje taka historia i sytuacja, gdzie z jednej strony Ty myślisz o spotkaniu z tym kimś, ten ktoś też chciałby spotkania, ale z drugiej strony Ty się obawiasz tego wszystkiego, tej konfrontacji, tej rozmowy, tak, tego wyjaśniania, bo ja myślę, że to już nie raz było przed Wami. Ja myślę, że to już nie raz emocje odgrywały ważną rolę i ja myślę, że to już nie raz było tak, że po prostu próbowaliście, staraliście się i nie wychodziło. Dużo jest blokad w Tobie, gdzieś błądzisz myślami, gdzieś czegoś nie widzisz, nie dostrzegasz, być może nie chcesz już czegoś widzieć, tak? Masz tutaj kartę pod spodem talii dwójki mieczy i to jest karta mówiąca o tym, że czegoś nie widzisz, czegoś się obawiasz, czegoś się boisz, bardzo mocno zamykasz się, a pod spodem tej talii też jest dwójka mieczy. I tutaj karty właśnie mówią o tym, że czegoś nie rozumiesz, czegoś nie widzisz i ty z jednej strony chcesz odbudowy tego, ty z jednej strony gdzieś jeszcze masz tą nadzieję w sobie, że to się może polepszyć, że to się może naprawić, ale tutaj jest bardzo dużo zranienia. Tutaj jest bardzo dużo bólu i cierpienia i tutaj karty pokazują, że zobacz, twoje serce cierpi, dopadło cię jakieś rozczarowanie tą osobą. I nie wiesz tak naprawdę, jak to wszystko połączyć, jak to wszystko poukładać w sobie. Tutaj też bardzo dużo tajemnic, bardzo dużo niejasności się gdzieś wkradło między was, tak? I ty się obawiasz, ty się boisz, ty się bardzo mocno boisz. Natomiast ta osoba pokazuje mi się jako ktoś, kto być może gdzieś wychodzi z założenia, że ty nie zasługujesz na tego kogoś, że ty powinnaś, powinieneś iść w zupełnie coś nowego, iść w nową relację. Z jednej strony ten ktoś chce rozmowy, Chce wyjaśnienia, ale z drugiej strony nie widzę chęci takiego pojednania się z Tobą, powrotu do Ciebie. Ta osoba, mam wrażenie, że być może chce rozmowę z Tobą po to, żeby coś domknąć, po to, żeby zakończyć to, co między Wami było. Tak tutaj mi się pokazuje. Może to być taka chęć rozmowy do tego, żeby zakończyć, wyjaśnić sobie coś i żeby każdy z Was poszedł w swoją stronę. Tak tutaj przynajmniej mi się pokazuje. Pod spodem tej talii macie informacje mówiące o tym, że są duże blokady między Wami, duże nieporozumienie i niezrozumienie. Tu są jakieś oskarżenia, tu by trzeba było coś wyjaśnić, ale ta relacja, ta osoba pokazuje mi się w energii kogoś, kto pojawia się w życiu, miesza i znika. To jest taki typ człowieka pojawiający się, znikający, kto rozpali namiętność, da poczucie, jakieś uczucie jakiejś nadziei, zasieje iskierkę nadziei, a potem odcina się i znika. I tutaj jest, widzicie, ta współpraca jest bardzo mocno zaburzona między Wami. Tak jak Ty odczuwasz, że tu jest wiele tajemnic, tak faktycznie tutaj się pokazuje taka historia między Wami. I jak to dalej się potoczy między Wami? Jaki tutaj jest potencjał na to, żeby budować tą relację? Złamane serce, bo relacja może być relacją dość toksyczną, trudną. Leczysz te swoje serduszko. To nie jest tak do końca przekreślone. Macie bardzo dużą szansę na to, że to się może odbudować między Wami. Możecie dać sobie nowy początek. Czemu nie? Bo tutaj karty są takie w miarę. Mówiące o tym, że poprzez rozmowę, poprzez szczerość, poprzez otwartość, poprzez wyrażenie siebie, zakomunikowanie obopólne. Ty powinnaś powiedzieć, jak ty to czujesz, czego oczekujesz. Ta osoba również powinna wyrazić swoje zdanie, co powinniście zmienić w całej tej sytuacji, nad czym popracować, czego ta osoba tak naprawdę oczekuje od ciebie. I gdyby tutaj, karty mi pokazują, gdyby tutaj doszło do takiej szczerości, otwartości, przegadania problemu, przegadania tej całej sprawy, moglibyście sobie dać jeszcze jakąś szansę. Ale tutaj tak, emocje odgrywają ważną rolę, to są zmienne emocje, jakaś podejrzliwość, jakieś oskarżenia nie pomagają w tym wszystkim, tak? I tutaj ktoś nie jest do końca szczery, ktoś tutaj zakłada tą maskę na tą twarz i nie wyraża siebie tak, jak powinien.
Zacznij kochać siebie, bo ty nie kochasz siebie, nie akceptujesz siebie i szukasz tej miłości na zewnątrz. I pamiętaj, jeżeli nie będziesz cieszyć się z siebie, kochać siebie, patrzeć z miłością w lustro na siebie, akceptować siebie, to nie odnajdziesz tej miłości na zewnątrz, bo tak działa zasada lustra. To, jakie emocje są w tobie, to, jakie nastawienie masz do siebie, odzwierciedla się na zewnątrz, w postaci ludzi wokół ciebie. Jeżeli zaczniesz kochać siebie, to zaczniesz kochać miłością bezwarunkową, zaakceptujesz siebie, swoje życie, całą siebie czy całego siebie, to automatycznie to, co jest na zewnątrz, ta osoba druga, automatycznie zmieni swoje postępowanie i zacznie miłością bezwarunkową kochać i akceptować Ciebie takim, jakim jesteś człowiekiem. Może być też tak, że ktoś z Was ma jakieś jeszcze obciążenie rodzinne. Może być tak, że ktoś ma dziecko, dzieci i ta druga strona, być może ta osoba ma dziecko, dzieci i Ty tak nie do końca akceptujesz to, albo ten ktoś ukrywa to przed Tobą, że gdzieś tam ma jakąś rodzinę, tak? Być może jest na odwrót. Pamiętajcie tutaj, że to jest czytanie ogólne, więc tutaj trzeba sobie tę energię zamieniać. Jeżeli nie pasuje to z Tobą, no to sobie odmień to, tak? Tak się tutaj, moi drodzy, pokazuje, ale jeszcze mam taki niedosyt, więc tak myślę sobie. Jeszcze wezmę tę talię i sobie dopytamy, jaki jest potencjał na przyszłość tej relacji, w jakim to kierunku zmierza. Jaki jest potencjał na przyszłość tej relacji, w jakim to kierunku między Wami zmierza. Idzie to w kierunku oddalenia. Pokazuje mi się między Wami, ja powiem tak, możecie dojść do jakiegoś kompromisu, możecie coś przegadać, możecie dać sobie szansę kolejną, a jeżeli jesteście w tej relacji, to możecie próbować, ale zmierza to do oddalania się. Nawet jeżeli gdzieś będziecie tworzyć tą relację, to mam wrażenie, że każdy z Was będzie czuł się samotny w tej relacji. I to idzie w tym kierunku. Ja widzę, że jedna osoba patrzy przyszłościowo, liczy na ten związek, a druga osoba odwraca się trochę tyłem. I może to iść w kierunku rozproszenia. Może tak być. Ale informacja też jest dla Was taka, jeżeli w tej szóstce mieczy weźmiecie sprawy w swoje ręce, bo to jest karta bramy, to jest karta przejścia. Jeżeli tam coś przegadacie, przeanalizujecie, i wyciągniecie z tego jakieś tam konkretne wnioski, to możecie coś z tego stworzyć. Ale tu jest bardzo trudna energia, tu jest bardzo dużo blokad, bardzo dużo zamykania się w sobie, takiego zero-jedynkowego podchodzenia do życia. W niektórych sytuacjach jest to ważne i potrzebne, a w niektórych sytuacjach niestety trzeba też liczyć się ze zdaniem drugiej osoby. A tutaj brakuje tego liczenia się ze zdaniem drugiej osoby u kogoś z Was. Tak się mi tutaj, moi drodzy, pokazuje. Więc na ten moment zmierza to w takim kierunku nijakim. Dużo pracy. Dużo pracy przed Wami, jeżeli chcesz, liczysz na tą relację, to bardzo dużo pracy przed Wami. Ja jeszcze pozwolę sobie na koniec, już zupełnie na koniec, wyciągnąć jedną kartę rady. Jedną kartę rady, co zrobić w całej tej sytuacji. Poczekajcie. Ósemka kielichów. Ciekawa rada. Muszę się chwilę zastanowić. Poczekajcie. Tu są dwie rady. Dla jednej części z Was to będzie taka rada, żeby darować wszystkie winy i grzechy sobie i tej osobie, odpuścić coś i otworzyć się na to, co los przyniesie. Po prostu odpuścić sobie to. Na takiej zasadzie, że wysłać intencje do wszechświata, spróbować zapracować troszkę nad tą relacją, porozmawiać, wyjaśnić, przegadać coś, powiedzieć o swoich odczuciach, poprosić o wyrażenie swojego zdania tej drugiej osoby i zostawić to. Niech wszechświat działa na Waszą korzyść. Co będzie, to będzie. A dla drugiej grupy osób rada jest taka, po prostu odwrócić się napięcie i odejść. Bo jeżeli Ty nie chcesz chodzić i źlamtać za tym kimś, jeżeli Ty masz poczucie własnej wartości i godności w sobie, jesteś osobą dumną i wiesz sam czy sama najlepiej, co się między Wami wydarzyło i wiesz, że to nie idzie w dobrym kierunku, to po prostu rada jest jedna. Odpuścić to sobie, zamknąć ten etap, otworzyć się na zupełnie coś nowego, a z tej osoby zrezygnować. I tym akcentem kończę te czytanie. Wszystkiego dobrego. Jeżeli chcesz skorzystać z takiej analizy, zapraszam do kontaktu ze mną. Możemy zrobić takie czytanie prywatne. Uściski ślę, pozdrawiam. Kontakt ze mną poprzez mail w opisie pod filmem. Wszystkiego dobrego.